What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song.
No, ostatni rok sportowo był niestety słaby, organizacyjnie dobry. Mam nadzieję, że dwa tysiące jedenaście będzie przynajmniej dwa razy lepszy niż dwa tysiące dziesiąty. Chciałbym, żebyśmy w klasyfikacji drużynowej w Lidze Juniorów utrzymali się w pierwszej dziesiątce w kraju na pewno. Natomiast jeśli chodzi o efekty indywidualne, to liczymy na poprawianie dorobku medalowego z roku na rok i no, zbliżenie się gdzieś koło dziesięciu medali. Bylibyśmy z tego bardzo zadowoleni. A także by no, większa niż do tej pory grupa naszych zawodników znalazła się w zasięgu zainteresowań trenerów kadry narodowej.
Znaczy na pewno jest pewien niedosyt, bo, bo doznałem kontuzji mięśnia dwugłowego i zostałem wykluczony z, z rywalizacji na pierwszą część sezonu. W drugiej części sezonu zrobiłem dwie życiówki, z których jestem zadowolony, ale zawsze pozostaje ten taki, taki niedosyt, chęć jakby <laughs> wypróbowania.
Zajęłam drugie miejsce w Mistrzostwach Polski, byłam blisko trzeciego miejsca w pchnięciu kulą, więc nie mam powodów do żadnych zmartwień, niepokojów, jestem w pełni zadowolona z sezonu. Plany na obecny sezon? No to myślę, że takim planem i celem największym są Mistrzostwa Polski, które odbędą się w Kielcach, więc na swoim kole będzie jak wyraźniej. Chciałabym wygrać, ale to przyjdzie z czasem, zobaczymy, jak będzie sezon szedł. Nawet jeśli się nie uda wygrać, to także będę zadowolona, bo jestem dopiero drugi rok będę młodziczką, więc całe jeszcze życie sezonowe i klubowe i sportowe jest przede mną, więc